Gdzie woda? Gdzie woda? Tam nasz samochód stoi. A gdzie woda? A tam Szwecja, Gabryś. Tam Szwecja. A pokaż, gdzie woda. Hold here, honey. O, statek skręca. You see, honey, the ship. And look, honey, ship, plane. O tam, proszę, patrzcie, widzowie, gdzie ten statek. Statek skręca, samolot ląduje, motorówka płynie. A jest, statek zakręcił, o tu. A tutaj samolot. Gdzie woda, synuś? Gabryś uwielbia wodę. Jego trzecie słowo po mama i tata to jest woda.
No, you can't hold me. Hold mama, no, because
Sam nie możesz chodzić, bo masz dopiero 2 latka. No. Nie i koniec, synuś. Piękna Szwecja jest, nie jest taka płaska jak Dania. Będziemy jeździli na wycieczki do Szwecji. I said we'll be riding for holiday trip to Sweden. A camping or something. It is clean and safety country.